Dziś mam do zaprezentowania profesjonalny, profesjonalny cooler firmy Zalman do chłodzenia procesorów. Yy, tak, wymiary tego wentylatora wynoszą osiemdziesiąt milimetrów na sto trzydzieści pięć milimetrów i wysokości z podstawką sto pięćdziesiąt cztery milimetry. Waga tego wentylatora wynosi sześćset gram. Miedziana podstawa, miedziane rurki. Yy, yy, ta, a wentylator ten jest podświetlany na niebiesko. Prędkość wentylatora wynosi od tysiąca do tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu obrotów na minutę. Maksymalna głośność trzydzieści trzy decybele. Jest bardzo cichy.